Got what I'm looking for. What I'm looking for. What I'm looking for. Got what I'm looking for. What I'm looking for. What I'm looking for. You got that something that I never.
Dobry wieczór. Witamy ze studia po pierwszym dniu drugiej rundy Ekstraklasy.
Dobry wieczór. Jak się podobało? Oglądaliście nasze relacje na żywo na YouTubie? Kto nie oglądał, to niech się przyznaje, przyznaje nawet.
To jest Maciek Cylupa.
Szymon Jabłkowski. Za nami super, super dzień na tutaj akwenie gdańskiego, gdyńskiego akwenu, chciałem powiedzieć, Zatoki Gdańskiej. Piękne warunki wiatrowe. Troszkę deszczu przez moment było, ale tak naprawdę to w ogóle nie ma znaczenia. szesnaście wyścigów. E, świetny wiatr, e, fajny, rosnący w ciągu dnia. E, parę problemów technicznych tam mieliśmy, ale to pewnie powiem za chwileczkę. I co na wodzie? Kto wygrywa?
Bez większych niespodzianek. Zresztą tak jak wczoraj obstawiłeś. Balex I K P Gdynia, Yacht Club Gdańsk i I K P Szczecin obstawiłeś w innej kolejności, ale ta kolejność pewnie byłaby taka, jaką obstawiłeś, gdyby nie trochę...
Nie w tej kolejności. Tak.
Mm,
Zamieszanie pod koniec.
zamieszałem pod koniec i, i trochę, znaczy dwie podwójne kary w dwóch wyścigach dla Yacht Clubu Gdańsk. To ich zdjęło z pierwszego miejsca. Nie rozmawiałem jeszcze z nikim od nich, nie wiem, co tam dokładnie się wydarzyło i na ile się, i na ile się zgadzają z tym, a na ile nie.
Ja widziałem drugą.
No to powiedz od razu.
Ja widziałem drugą, no to, to jest ewidentna. Jechali na lewym halsie. Łódka poszła w mocny przechył przez szkwał i dotknęli, zahaczyli topem masztu achtersztag łódki płynącej już z wiatrem na, i, e, i na prawym halsie. I po prostu no, stali, powinni wykręcić karę, nie wykręcili karę. Nie przyjęli jej, mimo że ewidentnie było widać, że, że, że widzieli, że to się wydarzyło, więc arbiter nałożył do nich jedną karę, a potem drugą karę, zgodnie z zasadą, że jeśli kara jest ewidentna, to powinna zostać przyjęta przez zawodnika. No i, i tyle. To widziałem na pewno z pierwszej kary, drugiej, drugiej kary nie widziałem.
Ta druga była wcześniej, w takim razie chyba wyścig wcześniej.
Okej.
No w każdym razie ta pierwsza trójka pływała bardzo pewnie.
Okay. Mhm.
Inne załogi miały lepsze i gorsze momenty. Bardzo dobrze radził sobie O K Z, czyli Junga Gdynia O K Z Olsztyn do momentu kontuzji Filipa Ciszkiewicza.
Mhm. Niestety.
Niestety.
Pozdrawiamy Filipa. Mam nadzieję, że wszystko ok.
Tak, mamy nadzieję, że wszystko z tobą ok. To pływanie O K Z było bardzo dobre.
Mhm.
Później, no wiadomo.
Zmiana pozycji sternika przed Filip Śleziona. E, wiadomo, taka rotacja nigdy dobrze nie robi, to cudów nie ma, to nie da się popłynąć tak samo, więc yy, i tak sobie tam nieźle poradzili w tych warunkach, wydaje mi się, mimo tej zmiany.
No i, i były ekipy, które miały przebłyski. Yy, Przez pierwszą część dnia świetnie radziła sobie Białołęka.
Tak, jeden, dwa, cztery, powiem, dobry początek. Wow.
Tak, i później było zdecydowanie gorzej. Po trzech flightach prowadził W A T i W A T później też zupełnie zgubił swój rytm.
Tak.
To Dzisiaj trudno było przede wszystkim utrzymać rytm, bo warunki były bardzo zmienne. W pierwszej połowie dnia ten wiatr chodził o parę dziesiąt stopni lewo, prawo, raz jechała prawa strona, raz lewa, częściej prawa, to prawda. Było dzisiaj parę takich startów, gdzie halsówkę wygrywała załoga, która wystartowała jako druga spod statku i się odłożyła od razu. Ale w pierwszej połowie dnia było tak, w drugiej połowie ten wiatr trochę się wyrównał. Z kolei były momenty bardzo silnego wiatru i takiego bardziej regularnego, umiarkowanego.
Mhm. Mhm.
Ciężko było się dostosować, tak więc jakby nie jest zaskakujące to, że wygrywają załogi, które mają najlepsz-, najwięcej doświadczenia i najlepszą zdolność adaptacyjną do takich warunków.
Ważny moment, trzeba podkreślić, na, na zmiana, zmiana jakby konfiguracji, to, że mieliśmy awarię, mamy awarię masztu jednego na tyle poważną, znaczy awarię dokładnie instalacji genakera, że musieliśmy zdjąć wszystkie genakery na wszystkich jachtach. To nie to, że było za dużo wiatru, absolutnie tak nie było. Genakery też były sprawne. Kwestia była po prostu jednego masztu, który teraz prawdopodobnie wymieniamy cały maszt na, na zapasowy, bo po prostu okucie, które trzymało tam bloczek genakera, po prostu odpadło, wyleciało z, z masztu, no tak się zdarza. I to, ale co chciałem powiedzieć, to zmieniło jakby troszkę sytuację na trasie, bo genakery przestały latać, zaczęły wszyscy pływać na, na, na normalnych zestawach, na motyla w większości i, i to też trochę to pewnie gdzieś ci, którzy mieli dobry rytm na, na genakerach, to pewnie to i ten moment dla nich był trudny. Ci, co znowu go nie mieli, to może odzyskali wigor i to widać po wynikach też. Pogoń Szczecin, widać. Cztery pierwsze wyścigi, no gdzieś kompletnie bez, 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 bez pomysłu. Potem wchodzi Łukasz Czaja na, na pokład i nagle Pogoń Szczecin wchodzi na czwartym miejscu, tak? W rankingu, więc cudowny dotyk Łukasza Czai, można powiedzieć.
Albo brak genakerów. My, my z Zuzą mówiliśmy podczas relacji, że oni odmienili się w momencie, kiedy zeszły genakery i to nie jest to, czego można by się było spodziewać po załodze złożonej z, z kadrowiczów klas olimpijskich. No,
Chociaż sami laserowcy znowu z drugiej strony, więc może te genakery jednak przeszkadzały.
może. No nie, nie sami, nie sami.
<laughs> No nie sami, no.
Nie sami. E, ale mm, tak samo Legia. Nagle w momencie zdjęcia genakerów Legia, która jest dobra genakerowo, oni znają łódki, są opływani na tego typu łódkach, nagle zaczęli jeździć świetnie. Gdyby nie ten O C S, to, to byliby pewnie na podium.
Tak. Falstart w stanie wyścigu w ogóle, no frajerski tak możesz, ja to widziałem ten start bardzo dobrze, to było ewidentnie, to trudno było nawet się zastanawiać, że jest na falstarcie, tam było pół łódki na falstarcie.
Zresztą widać e... bardzo dobrze na transmisji ten moment.
No.
I mieli też miejsce, żeby poczekać, co śmieszne.
Oczywiście, no mogli, nikt ich nie gonił, więc yy, głupio, ale sam Jakub tutaj, Pawluk powiedział na tym, że to my chyba jesteśmy motylarze dzisiaj, nie? Więc yy, to pływanie na motyla im po prostu wywindowało. Także ten dzień dziwny, bo mocne załogi mimo braku genakerów tutaj nie straciły, a raczej zyskały. Co jest ciekawe i te tabela dzisiaj się przewracały a przynajmniej dwa albo trzy razy do góry nogami. To fajnie, to mnie to bardzo cieszy, bo jak patrzyłem na tę wyjść, na, na tę tabelę po dwóch, trzech flightach, no mówię, co tu się dzieje?
Jakaś rewelacja i o to właśnie chodzi chyba w tej lidze. Ale końcówka jest, wszyscy walczą, a dalej prowadzi Sawicki, tak to można podsumować.
Tak jest. Dobry dzień P G Racing.
Super dzień P G Racing.
Oni pływali bardzo równo, na, w końcówce wygrali jeden wyścig, ale tak naprawdę cały czas trzymali się blisko środka. Tak samo załoga z Wrocławia. Filip Florek dzisiaj pływał super równo, co prawda na miejscach od trzeciego do piątego głównie, ale to było bardzo równe pływanie. Oni nie, nie złapali doła, co jakby wyróżnia ich na tym tle. Są takie załogi, które pływały też równo, ale zdecydowanie poniżej swoich możliwości i to przede wszystkim jest A W F.
Mhm.
Załoga Damiana dzisiaj. Nie wiem tak naprawdę, gdzie był błąd, bo jak się patrzy na Sapa, to oni byli szybcy. Oni prędkościowo wyglądali dobrze, ale nie było dobrych startów i nie, nie potrafili się odnaleźć jakoś w tym rytmie zmian.
To dzisiaj te warunki były trudne na wodzie. Tam y, naprawdę te zmiany wchodziły tak bardzo, bardzo trikowo. Trzeba było mieć dużo nerwów dzisiaj i dużo takich, takich wewnętrznego przekonania, że się dobrze płynie. Można było szybko stracić pewność tego, czy płynie w dobrym kierunku. I, I to może dzisiaj po prostu nie był ich dzień, tak? Bo generalnie Damian w tych warunkach sobie świetnie radzi zawsze i, i, i łapał. Dzisiaj to im nie poszło. No zobaczymy jutro. Ale oni zawsze mieli, często było tak, że oni mieli świetny pierwszy dzień, a drugiego dnia był dramat. Może dzisiaj było słabiej, to jutro będzie lepiej, więc ciekawy eksperyment.
Oby, oby to był dobry prognostyk dla nich. Dobrze dzień skończyła Sztormgrupa drugim miejscem, ale tak naprawdę jest to najgorszy dzień chyba w historii ich ligowego pływania.
Oj, grube słowa. E, może. Nie widziałem wyniku Sztormu Grupy, tak, no bo nie, nie analizowałem tego jeszcze. Ja chciałem po...
Sztormgrupa generalnie do ostatniego flightu cały czas balansowała gdzieś tam w okolicach strefy spadkowej. Tej granicy strefy spadkowej.
To, to zdecydowanie za nisko i, i to na pewno trzeba coś, coś zmienić. Zmiany w załodze, które były w tym roku, jak widać, nie, czy niewiele zmieniły. Dzisiaj ta załoga jest lekka tak naprawdę, powiedzieć, bo jest tam Pacyfik, są dwie dziewczyny, więc w tych warunkach też trudno oczekiwać, żeby oni byli mega szybcy. To nie jest załoga na silne warunki w tej konfiguracji, więc tyle. Ale strefa spadkowa, bo to chciałem powiedzieć. Trochę martwi mnie strefa spadkowa, bo ona wygląda na tak dość stabilną.
No, trzy załogi wyglądają stabilnie. Odyseje i Miasto Gliwice, K W Garland są na tych ostatnich miejscach i to nie widać, żeby to mogło się zmienić.
A Giżycko? Bo miały przebłysk dzisiaj. Był przebłysk Wiktor.
Tam jest jeszcze Yacht Club Sopot, który dzisiaj nie, nie był widoczny.
No nie był widoczny. To nie, nie ma w składzie jakby tego składu podstawowego.
E,
Tytus Butowski. E, musieli chłopaki pojechać gdzieś na regaty, więc tutaj startuje skład, powiedzmy to B.
klubowy.
B klubowy. No te warunki są trudne. Dzisiaj było naprawdę dużo wiatru, ten wiatr zmienny, więc tutaj naprawdę trzeba być mega wypływanym, żeby, żeby coś z tego wypłynąć, że trudno było czegoś oczekiwać, ale Sopot tam jest przypadkiem, tak zakładam, tak? Bo myślę, że oni jednak będą mieli aspiracje, żeby wyskoczyć wyżej. No ale Giżycko, które dzisiaj miało przebłyski, wyglądało to dobrze, finalnie dalej jesteśmy w strefie spadkowej.
Nowy Sztynort dzisiaj wygrał pierwszy wyścig w historii projektu.
No i, i nic.
I później przypłynął drugi.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Chcę przez to powiedzieć, że jest potencjał i jeżeli się opływają, to jakby to nie jest załoga, która zabetonowała się w strefie spadkowej. Oni jak najbardziej walczą o to, żeby stamtąd wyjść i, i na pewno jest to w zasięgu ich możliwości.
Tak jest. Czekamy na ten moment, żeby to zaistniało, bo, bo potencjał jest, jak wspominasz. Martwi mnie trochę Garland. Gliwice, zmiana kolejna gdzieś tam w składzie i to nie działa. No. Po prostu gdzieś brakuje tutaj chyba jednak tego, co było w zeszłym sezonie, tej stabilności pływania z Adamem Głogowskim. Myślę, że jeśli Adam nie wróci i tego nie uporządkują, no to będą musieli się spotkać z pierwszą ligą.
No ja bym nawet powiedział, że to spotkanie może nie być miłe. W sensie Garland i Odyssey to raczej nie są załogi, które prezentując taki poziom pływania jak dzisiaj mogłyby liczyć na powrót do Ekstraklasy.
Tak, powrót był ciężki. Będzie to po prostu byt pierwszoligowy w, tym, w, tej, w tej formie, na tym etapie jakby rozwoju pierwszej ligi. No dobrze. Coś mamy jeszcze ciekawego?
Czy jutro będą inne warunki, czy będą takie same? Bo wiatru jest mniej, kierunek jest podobny, coś się zmieni?
Tak, ma padać cały dzień jutro. Ma padać cały dzień?
Zapraszamy, zapraszamy na Gdynia Sailing Days.
Więc jutro może dojść do tego pewnego rodzaju zmęczenia, tak? Dyskomfort z tego tytułu. Nie sądzę, żeby to miało duży wpływ, ale może.
Kto wygra?
Ja myślę, że wygra Igor Tarasiuk. Powtarzam moje typy z wczoraj. Uważam, że te wypadki, które dzisiaj były, to są wypadki przy pracy, które ich jeszcze wzmocnią i, i, i skoncentrują. Myślę, że Igor wygra. Myślę, że o drugie, trzecie miejsce powalczą te załogi, które, które walczą. Nie zmieniam swoich typów w pierwszej trójki. Nie wiem, czy Patryk Zbroja będzie drugi, czy będzie to raczej Rafał Sawicki, ale pozostawiam swoje typy. A ty?
To ja obstawiam, że jutro, jak, że tak powiem, warunki będą spokojniejsze, to Balex I K P Gdynia i Yacht Club Gdańsk zajmą się sobą, a Patryk Zbroja wygra regaty.
No. I tym odważnym stwierdzeniem Szymona Jabłkowskiego.
Wysłaliśmy I K P Szczecin poza podium.
<laughs> Słuchajcie, dziękujemy za dzisiaj. Śledźcie nas jutro. Jutro start transmisji o dziesiątej, jak pamiętam.
Tak jest.
Jedziemy jutro sesja poranna, znowu tam do dwunastej, dwunastej z hakiem, przerwa i potem od trzynastej trzydzieści chyba jedziemy już w dół do, do mety. Więc zostańcie z nami, bo na pewno będzie mega dużo zmian, dużo, dużo przetasowań w tabeli, nikt tu nie jest pewny tam, gdzie jest. Pogoń, która po, po czterech wyścigach była w strefie spadkowej, skończyła na czwartym miejscu ten dzień, więc
Wszystko jest możliwe.
zmart- zmartwych, zmartwychwstanie.
Ekstraklasa. Tegoroczna Ekstraklasa na pewno jest ciekawa.
<laughs> Dziękujemy wszystkim, a widzimy się jutro rano.
Do zobaczenia.